Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chciałem powiedzieć coś na temat gry Deadlock. Dokładnie gra była nazywana jeszcze jakiś czas temu Projekt Deadlock. Jest to gra od Studia Valve, czyli to stworzyli Steama, tak by the way, jakby ktoś nie wiedział. Zrobili też Half-Life'a, zrobili Team Fortressa, Dotę 2 i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj, że pan Gaben, Lord Gaben dokładnie, przepraszam, nie umie liczyć do trzech, zrobił kolejną grę. Deadlock dokładnie mówiąc jest połączeniem takiej Doty dwójki z Team Fortressem. Ładnie tak mówiąc. Gra jeszcze jest w produkcji, z tego tutaj widzicie. Dostęp można dostać przez zapkę. Ja właśnie taką zapkę dostałem od jednego streamera, za co mu jestem bardzo wdzięczny. Ja tutaj już zapkę wysłałem wszystkim znajomym, ponieważ z tego co widziałem nie ma limitu na zapki. Po prostu włączacie grę, wysyłacie zaproszenie, ludzie grają, wbijają, co nie? A tam trzeba czekać od godziny do 2 dni z tego co pisało. Czemu warto się grą zainteresować? Valve, twórcy Steam, muszę mówić więcej. <laughs> Gra się zapowiada nieźle. Aktualnie się możecie spodziewać live'u z mojej strony z tej gry, jakichś tam informacji, ciekawostek, opisu postaci i tak dalej. No, to na razie, hej.